Teraz łaty, jeszcze jedna. Zakrywamy czubek. Eee, I tak, i bierzemy się za komin, za komin. Pierwsze co, to zrobię sobie jeszcze taki przyrząd do zaginania tego noska, ale przeważnie przychodzi to już pozaginane, tak? Eee, normalne, że jak będziecie wy zamawiać, to nie będziecie potrzebować, nie będziecie kupować e, gitarki, chociaż możecie do kogoś podjechać, żeby wam wygiął, ale najlepiej sobie zamówić wszystko gotowe, tak? Czyli pas nadrynnowy, yy, wiatrownicę, wszystko, żeby było zrobione już przez hurtownię, czy tam dostawcę, czy producenta. I lecimy. Ta, ta, ta. Dobrze, że nie braknie. Ta, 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 ta. Lepiej niech zostanie, niż ma braknąć. Nie ma jak porządny drewniany piesek.
Ta, ta, ta. Aha. Daj no wkrętarkę. Coś tam trafiłem. Trzeba troszkę w bok. Weź to utnij równo. No i ostatnia cała. Już z tej strony. I tutaj tak samo bijemy kontruaty dotąd. Damy nakładkę jedną, może dwie, zobaczymy. Tak, żeby było dobrze. Bijemy kontruaty. Zamykamy to i bierzemy się za komin. Prowadzimy sobie komin już finalnie do góry. Tak jak przy dachówce, to przeważnie robimy pokrycie. <clears throat> Zostawiamy tylko dziurkę na komin. Nie ma problemu, prawda? Później można dołożyć tą dachówkę. Ale przy blasze już jest później z tym problem. Znaczy problem. Jakbyście pokryli, później by trzeba wycinać. Słabo, trzeba by rozbierać panele, a jak one są na rąbek, to idą za koleją. Także trzeba wyprowadzić go wcześniej. I tak, mamy już membranę po całości. Teraz sobie takie kawałki jeszcze przybiliśmy. Finalnie tu będą szły dwie łaty, ale jeszcze skontrolujemy sobie przekątne. No, Stasiu? trzynaście pięćdziesiąt osiem. Dobra. Teraz tam.
Masz? Teraz? trzynaście pięćdziesiąt osiem. Jak widać, perfekto. Dobra, Stasiu, dawaj drugą stronę. Dobra, jeszcze tą se sprawdzimy. Jak wszystko gra, to dobijamy ostatnie łaty z góry i jest prawie że załacone, bo jeszcze tak jak mówiłem, dwie na dół pójdą, ale chodzi o to, żeby sobie kontrolować. Kontrolowaliśmy dach przekątne, łapaliśmy, ale przy łaceniu tak samo mogło coś gdzieś uciec, także lepiej to sprawdzić. Dobra, wracamy. I tak, dach mamy załacony, także już przed deszczem nasze belki stropowe, dom jest osłonięty.